Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki, tutaj ja. I dziś e, chciałem wam... Dobra, to nie jest mój skład. E, I nieważne, co to jest. E, chciałem wam po pierwsze pokazać mój skład. Tak on się prezentuje na obecną chwilę. E, No zaraz nie będziemy mieli chyba tego Parejo, więc no. Tak to wygląda, jest warte około trzech milionów. Mamy paczkę z totsem i jedną paczkę jeszcze. I jak coś dzisiaj trafimy, no to zrobimy sobie osiem dziewięć plus. Z tego totsa oczywiście. Yy, no i to w sumie tyle. Lecimy, nie? Mamy jeszcze... A, dobra, zanim, zanim. Mam tu też taką ładną kartę. Wdowiak. No, po prostu... No, no, no Quixel dziewięć tysięcy, kupiłem go za dziewięć tysięcy trzysta, to tam na ławeczkę będzie, nie? Na przykład za Braina, którego przepalam zaraz. Hmm. Trzeba go znaleźć. Yy, tego właśnie pan, dobra, to trzeba troszkę się zniżyć, no bo siedemdziesiąt pięć on ma. Yy, o, jest. I on? No i git. No i co, możemy otwierać paczki, myślę. To, co szukamy. Leci osiem dwa osiem osiem, chociaż ekrany. Chociaż ekrany, chociaż ekrany, chociaż ekrany. Nie ma ekranu. Jeju, w tej paczce już nigdy nie będzie ekranów, taka, taki jest plotka. Ajajaj. Andrea. Jak zawsze. W tej paczce nigdy się nie da trafić ekranu. Dobra, walić tą paczkę. E, mamy paczkę z tocem. Szukamy sobie. Opa. No i leci. I będziemy ją szukać po ligach. Tak. Oczywiście to będzie toc. No i włączamy monitor. No i szukamy. Powyżej osiemdziesięciu ośmiu, błagam. Albo szukamy po pozycjach. L S. Jezus Maria. Grałem siedem godzin Pokomana. Ona mi się do tego S B C nie przyda, więc świetnie, świetnie. O nie no. <laughs> Znaczy karta... Karta niczego sobie, ale...
Prawdę liczyłem na coś lepszego. I tak naprawdę jestem bardzo zawiedziony. Mogło być o wiele, o wiele lepiej. Niestety musimy przepalić Palacio. No niestety. Rozegrał u nas trzydzieści cztery mecze, dwadzieścia osiem bramek, osiemnaście asyst. Parejo, a to tam Parejo. I Brian. Ale zanim... Ja wiem, że niedługo będzie paczka z ikoną sama, moment. Ale wiecie co? Tak sobie pomyślałem, że a niech będzie moment i tak tej paczki nie zrobię, no bo pewnie będzie jakaś wysoka oceny, nie? E, dobra. To jest skład koncepcyjny, któryś z nich. Czy ja tu jakąś z tych kart mam? Tak, mam Palacio. No i to tyle, dobra. Powyżej dziewięćdziesięciu trzech. Proszę. Boję się. Naprawdę się boję. Naprawdę. Przepalamy. Oj, ten Palacio boli. No i leci paczka, dobra. Leci. Proszę, nie złota karta. Co to? To jest Tots. Brazylia. Na... Richarlison! O! Jest! O! Tak! Moja wymarzona karta! Dziękuję! Moja wymarzona karta, którą zawsze chciałem. Uff, na całe szczęście. Opłacało się. No i coś jeszcze w środku. Jeszcze jeden tocik. Obra! <laughs> Richarlison warty czterysta tysięcy. Pięknie. Oczywiście do składu leci od razu. Wymarzona przeze mnie karta jeszcze Oblak. Na pewno się przyda do jakiegoś S B C. Opłacało się, opłacało się. Jest! Nareszcie. O, ja tak krzyknąłem, że aż mnie teraz gardło boli. Trafiony Lena trafi...
Słyszałam.
Patrz.
Dajesz go, czy jest...
Nie, patrz. Richarlison.
Mm, Jezu.
Moja karta marzeń. No wiadomo, tu nie będzie grał za Aguero, jakoś to zmotywujemy. Jeszcze mamy tego Komana nieszczęsnego.
No, wejdę.
Okej. Mamy jeszcze tego niestety Komana. Spokojnie, zaraz robimy sobie skład z Aguero. Ale jak to właśnie zrobimy z tym Aguero, nie? Bo boję się, <laughs> że to nie będzie łatwe go umieścić. No tutaj możemy dać Aguero. Tutaj by było spoko dać Aguero, ale nie wiem. Jest też ten Coman. A ten Coman w ogóle ma jakieś fajne staty, czy... Nie, no nie jest zły, no. No. O, przepraszam. No zmiana zawsze może być. Ta formacja może być dobra. Ale tak raczej e, Richarlison jest taki bardziej taki, jakby to powiedzieć, taki bardziej... Mm, no, raczej taki S P O niż napastnik. No nie wiem, nie wiem jak to zrobimy. Taka formacja będzie spoko. O, pięknie. Pięknie zrobiliśmy. Naprawdę, przyzwoicie. Tylko nie wiem, czy nie wywalić przypadkiem tego Modricia. Niestety nie jest to za dobra opcja, ale po prostu tak mamy więcej zgrania i ten Richarlison. Ach, no jak cudownie. Skarta marzeń dwóch napastników. Ja wiem, że to nie Toty. Ja dobrze wiem, że to nie jest Toty. Na przykład P L K D trafił Toty. Ale chodzi o to mi, że może P L K D trafił Toty, ale niektórzy youtuberzy trafili po prostu złote karty, więc o, na całe szczęście. Dziękuję, dziękuję wszystkim, którzy czekali na ten moment. O, Boniu, jak ja się naprawdę cieszę. Nie no, tak naprawdę teraz, teraz jak sami widzicie, <laughs> spokojnie, ja tylko wcale nie robię y, Feliksa. Ta, raczej tam tego, tego, jak on się tam nazywał. Y, raczej Komana, Antonio, nie no, może nie Antonio. Raczej tamtych przepalę sobie w... W... No nie wiem, czy będzie paczka z ikoną, ale zobaczymy. No, skoro mam już taki dobry humor, to nic nie zrobimy. A tak naprawdę Możecie jutro spodziewać się jeszcze dwóch paczek z totsami, więc na spokojnie. Jutro spodziewajcie się dwóch paczek z totsami. Też yy, wbiłem sobie yy, złoto dwójkę, to w poniedziałek też będziecie mieli nagrodę za Squad Battles, więc będzie spoko. O kurde. Ale dobra, skoro już jesteśmy na wizji. <laughs> Na wizji. To już sobie kupimy styl gry dla Richarlisona. Kupimy mu sobie kończące... Koń... Kończącego albo snajpera. Snajper ile kosztuje? Snajper podwyższa dribbling, ale dobra, damy snajpera. Wiem, że to było takie dziwne, bo... Ale cieszę się jedną rzecz, że tam był Oblak w środku. Wiadomo, mógł być to jakiś tocik, jeszcze jeden, nie? To by było po prostu cudownie. No ale też nie wymagajmy jakoś dużo, no trafiliśmy Richarlisona. O kurde, najlepsze jest to, że Richarlison to była moja karta marzeń. I teraz jeszcze w tych paczkach dwóch totsami trafić na przykład takiego... Hmm... Poczekajcie, kto by tu pasował? Mm. Sergio Ramosa Tots. No to byłoby fajnie. Ale no teraz to ja już mam dwóch napastników do końca gry. Oj, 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 oj. Cholercia, no ja wiem, że jest koniec gry. No i zaraz nie będę już grał tymi kartami. Tylko że wy nie wiecie nawet, jak ja go chciałem. Bo takie moje, tak, ale to było naprawdę moje marzenie nad marzeniami, żeby go mieć. No nie takie prawdziwe marzenie, wiadomo, takie fifowe marzenie. Ale to było moje <laughs> marzenie, nie oszukujmy się. Jestem tak zjarany, wie, że go trafiłem, a nikogo, a nie innego. Na przykład, na przykład mogłem trafić tutaj Chielliniego i Busquetsa. Większość trafiało takie karty, uwierzcie mi. Więc jest git. Zaraz chyba sprzedam nawet tego Polaka, bo chcę zrobić sobie... A nie, dobra. Y... Dzisiaj mecz Real Madryt... <laughs> Przepraszam, Real odpadł. Y, dzisiaj mecz Real... Nie. Napoli F C Barcelona. Y, F C Barcelona odpada już, koniec. Nie, nie, dziękuję, nie potrzebujemy was. Y, tak. Ale... Ojeju. Ojeju, co ja mam za skład?
Oblak osiemdziesiąt meczy. Aleksander Arnold sto pięć meczy, Nesta pięćset dwadzieścia pięć meczy, siedemdziesiąt siedem meczy Eder Militao, Nelson Semedo dwadzieścia siedem meczy, James siedemdziesiąt siedem meczy, Pirlo sto siedemdziesiąt siedem meczy, Modric dwadzieścia osiem meczy, Vinicius sto dwanaście meczy, Aguero czternaście meczy, no i <laughs> Richarlison! Dobra, no to na tyle na dzisiaj. Jeśli wam się film spodobał, łapka w górę. No i trzymajcie się, cześć! Mam problemy. Ja wiem, że to nadal picie, chyba że nie wiem. Pa!